Witam, witam wszystkich. No, dawno nie było nas na kanale. A dlaczego, już tłumaczę. Pierwsza sprawa to była taka. Nagrałem jakiś czas temu trochę materiału. Okazało się, że kamerka była w jakimś tam trybie, kurczę, włączona. No i materiał poszedł do kosza. No niestety. Nie udało się tego odzyskać. Nic z tego nie dało się po prostu zrobić. Później wiadomo, <laughs> trochę przeziębionym się było, a teraz dopiero wróciłem, kurde, ze szkolenia. Byłem w wojsku parę dni. Na szkoleniu ścignęli mnie, dostałem wezwanie. No i tydzień z głowy wyjęty, z roboty, z wszystkiego. No i dopiero wczoraj, czyli... Co to? Aha, pełny zbiornik. Wczoraj dopiero z wojska wyszedłem. No i co? No i skończyło się na tym, że wczoraj wyszedłem, no dzisiaj pogoda, wczoraj padało ogólnie i dzisiaj się wziąłem za kukurydzę. Także tak to wygląda. Szybciej się nie dało. No i kosimy. 6, 6,5 na godzinę, 7. Padało jeszcze dzisiaj w międzyczasie, ale już szeleszczą liście, już zaczęło lżej iść. Także tutaj koszenie jest, zapiernicza się ładnie w miarę. Jeszcze gdzieniegdzie zielone liście są. Ale lawerda jak to lawerda. Iść musi. Po bieżnikach widać, jak się koła kręcą. Także ja już mam praktycznie pełny zbiornik. Muszę zwolnić. Bo prawdopodobnie tak, już dalej nie jadę, bo już zasypało mi całkiem zbiornik. Wyłączamy i jedziemy pomalutku do drogi.
Tam niskie obroty. I tak transportu jeszcze nie mam, także muszę czekać na transport. To ja sobie w międzyczasie pomału tam dojadę. Chociaż mógłbym wziąć, o, trójeczkę sobie wbić. O, mniejsze obroty silnika, trójeczka i spokojnie jedziemy do drogi. Także są pierwsze dopiero zestawy kosimy. <coughs> 2,5 zestawu już w sumie pojechało, bo początek zacząłem kosić przed wojskiem. I dzień przed wojskiem zacząłem kosić w czwartek, później zaczęło padać, weekend przepadało, w poniedziałek pogoda, poszedłem do wojska. Tydzień, akurat miałem fajnie, bo miałem tylko 5 dni szkolenie, także nie było tragedii. No i co? No i wróciłem i bierzemy się dalej za robotę. Tam wcześniej wspominałem, jeśli kawałek materiału będzie, będziemy robić jednego Ślązaka, tak żeby był też na te wszystkie nasze zloty, będziemy jeździć na te Wilkowice i może nie tylko. Także potrzebujemy, tak w czym może tam, nie wiem, ten materiał też będzie. Wspominałem wcześniej, potrzebujemy jakieś namiary na kogoś konkretnego, kto by zrobił fajny wydech z napisem Ślązak, takim wypalony z blachy, żeby zamieścić to na wiadomo gdzie, na pod tym, cały konkretnie nowy wydech, nie? Układ wydechowy z kwasiaka, taki przelot, żeby on brzmiał fajny, taką puchę. Jakby kto miał takiego konkretnego, chyba że ktoś ogląda, kto robi coś takiego z inoxu, także zapraszam do kontaktu. Tam jeszcze na pewno pod filmikiem numer telefonu. Będzie można się kontaktować i w razie czego, no wiadomo, odpłatnie wszystko będzie. <coughs> Wiadomo, to nie, że za darmo w ramach reklamy. Nie, to za wszystko się płaci, wiadomo, to jest czyjaś praca. I co? No i to by było na tyle w sumie. Zaraz może wyjdziemy na dworek, nim oni dojadą, może coś uda się dograć, muszę się ubrać, bo wieje strasznie u nas. Także o, ja biorę kamerkę. O, a ja biorę bluzę. Kurde, czy się upierdzieliłem cały. Musiałem leżeć na podajniku pochyłym z przodu. Łańcuch był troszkę chyba za luźny i o jedno ogniwo na napędzającej górne zębaty tak stuknęło i przeskoczył łańcuch o jedno ogniwo. No i niestety zaczęło to wszystko głośno pracować. No i trzeba było to w sumie ogarnąć. Kurde, czapucha brudna, bo ja w czapce byłem. Mniejsza z tym. Ja już kombajn gaszę, bo oni pojechali rozładować się.
O, i cisza. Oni pojechali się rozładować całego jelona. No, a ja ogólnie co? Czekam na nich. O, jaka góreczka. Pełny. Plandekę podniosło. O, wieje tutaj jak czort. O. Silniczek suchutki. No i tak to by wyglądało. Oj. Trzeba drabinkę rozłożyć. Gałęzie zaczepiłem. O. Gdzieś o gałąź zaczepiłem. O, i lampy się niestety, ale składają wtedy. O. No, i tak to lawerdą się kosi. Bardzo fajnie się kosi, ona do kukurydzy bardzo fajna jest. Mimo tego, że nie ma wytrząsacze, to i tak fajnie robotkę robi. Przystawka Geringhoff Rotadisk, stary model Rotadiska, ale też fajnie robótkę robi, zapiernicza to jak wściekłe. Wiadomo, to nie jest pierścień młodości, bo to jest maszyna 99 rok, czy 8 nawet. Idę do środka, bo zimno. No czyli tak o. I mówię, gdyby to był chętny zrobić taki układ wydechowy, no to jak najbardziej zapraszam do kontaktu. Jeśli chodzi o reszta do Ślązaka, oświetlenie. Możecie coś doradzić, jak zrobić, jakie oświetlenie. Weźmiemy te wszystkie lampy praktycznie, myślimy zastąpić światłami LEDowymi. No na pewno w LEDzie coś zrobić, całe oświetlenie szperaczy, bo w tej chwili to jest wszystko w oryginale. No, coś zbliżonego. On ma przednie lampy, to takie Ślązak obrysówki. Musiałbym na Ślązaku pokazać. Takie typu jak w Fergusonie, w Renówce. Ten przedni kierunek, co jest z postojówką. Z tyłu ma identyczny, wiadomo, czerwone z pomarańczowym. Coś w te miejsce chcemy włożyć. Przednie drogowe są tak jak w Proximie, z obudową całą z tyłu, puszką. Też tam coś trzeba było włożyć. Można było albo w ledzie, albo coś, kurczę, normalnego. Chyba żeby żarówkę LEDową wstawić do środka, lampa jest w oryginale. Szperacze, <coughs> halogeny, czyli mamy z przodu 2, 4, 6. 6 lamp z przodu mamy i 4 z tyłu. Aha, bo jeszcze na kabinie u góry są takie kierunek z pozycją i stopem. To też by trzeba było czymś zastąpić, żeby to się ładnie zgrywało. I co?
No układ wydechowy, tak jak wspominałem. No i na pewno oprócz układu wydechowego możecie coś doradzić, co można zmienić w Ślązaku, żeby to jeszcze, kurczę, fajnie wyglądało, co mu dołożyć. Może w przyszłości EHR wpadnie, także EHR też będziemy chcieli jakieś dopasować. Tam hydraulika jest, a wiadomo, wajchówka. W tym pierwszym Ślązaku mieliśmy EHR montowany, także on tam elegancko sprawdzał się. Co jeszcze? No drugi Ślązak jest na sprzedaż w dalszym ciągu. No kurczę, ludzie się boją, powiem tak o. Piszą do mnie, dzwonią, piszą w sprawie części. No nie ma co się bać, części są dostępne. Ja w tej chwili nawet części sprowadzałem do nowego HTZ-a, znaczy sprowadzałem, no bo taniej wychodzi niż w Polsce kupić, a w Polsce jak nie mają wszystkiego, to czas oczekiwania miesiąc, dwa, trzy. Ja to mogę do tygodnia czasu ogarnąć wszystkie części. Kolejna rzecz, z częściami nie ma problemu, to jest podzespoły T150. Tak jak ostatnio mi pytał się, no sworzeń przedni w przednim zawieszeniu jakby poszedł, no to tuleje sworzeń przedniego zawieszenia, co tam zastosowane jest? No powiem tak, jest to samo zastosowane, co w T150 na skręcie pionowe są dwa sworznie i tulejki. To samo jest na kołysce, numer katalogowy to samo podaje, także nie ma problemu z tym. Także powiem tak, wszystko jest, tylko po prostu chęci, wiadomo gdzie zadzwonić. W Polsce T150 dużo jeszcze jeździ, kierowców dużo jeździ, HTZ-ów, także oni wszyscy części, ci co mają do ruskich części, oni części jeszcze prowadzą, do tego sprowadzają. Ogólnie to jest wszystko praktycznie T150, tylko w nowszym wydaniu. I powiem tak, nawet części do starego modelu, do skrzyni już oni nie mają, bo to jest nowy typ skrzyni, mocniejszy. I powiem tak, mają części do nowego typu, a do starego już nie mają, bo tam już ponoć na produkcji ciężko jest o stary typ części. Teraz to tylko wszyscy jak przerabiają, to wszystko na nowy typ skrzyni biegów. Inne użytkowanie po prostu tam jest. No i tak by to wyglądało. Także Ślązak jest jeden na sprzedaż. No ten tańszy będzie na sprzedaż, ten już z klimą zostaje u nas. Tak mówiłem, <coughs> do końca miesiąca. A później już tylko jest na sprzedaż w sumie ten tańszy. Tak, ten tańszy, a ten będzie cały czas modyfikowany. Może będzie nową tapicerkę, dechę rozdzielczą po swojemu zrobić, jakąś taką konkretniejszą, zegary zostawić te co są, ale resztę jakoś to ogarnąć, żeby tu miało ręce i nogi.
No i w sumie tyle. No zobaczymy, co czas pokaże, nie? Także na następne Wilkowice, czyli teraz na sierpień, chcemy mieć go już takiego troszkę zrobionego. I nawet zrobimy tak, chyba że na Wilkowice zabierzemy go razem z bliźniakami. Będzie to na bliźniakach zrobione. O, co jeszcze? Tam przy bliźniakach jest problem z tym, że drabinka jest wejściowa i nie ma tego promieniu skrętu, trzeba ograniczyć promień skrętu albo drabinkę uciąć. Jest plan, żeby tą drabinkę zrobić składaną z guziola. <coughs> Po prostu po wejściu do kabiny damy jakiś tam przełącznik, siłownik jakiś elektryczny, czy z pneumatyką coś się zrobi i zrobimy składanym, może prawdopodobnie zrobimy składaną tą drabinkę do pionu do góry. Tak jak w Bizonach się składało drabinkę do góry lub może w inny jakiś sposób, to kwestia ogarnięcia, przemyślenia tego wszystkiego. I po prostu, oj sorki, jeszcze się nie wyspałem po wojsku. No i po prostu trzeba będzie coś to z tym poogarniać to wszystko. Ale to na spokojnie. Pierw trzeba skosić, jeszcze zasiać. To będziemy przez zimę klamoty gromadzić, a na wiosnę myślę, może szybciej, zależy jaka będzie zima. Coś tam będziemy to ogarniać w całość, żeby to miało no, ręce i nogi. No. Także wiecie, to by było w sumie na tyle. Także jeden Ślązak dalej jest na sprzedaż. Ktoś by był chętny, naprawdę zapraszam, ciągnik do jazdy. Naprawdę kto weźmie, będzie jeździł tym ciągnikiem. Pieniądze według mnie nie są za wygórowane. To jest 2,4 rok. <coughs> 2,4 rok, on ma przebiegu 2050 motogodzin, może, może nie. W granicach tylu ma, więcej nie ma. Pierwsze opony, 95% bieżnika, mówię, to nie tego, dużo nie napracowało się. Silnik naprawdę oleju nie pobiera, tam nie ma co przy nim ogólnie szukać, jakieś tam może pierdółki sobie po swojemu zrobić, typu klimę dołożyć można, hydraulikę poprzerabiać. Ja bym to na pewno zrobił z hydrauliką porządek na typowe rozdzielacze, nawet elektryczne, tak jak miałem w poprzednim i to sprawdzało się bardzo fajnie. No co by tam by można było jeszcze pokombinować? No w sumie więcej nie ma sensu i zależy do czego to ciągnik, na wystawę inaczej, do pracy inaczej. Na pewno ciągnik jest I mocniejszy, mniej palący, mniej awaryjny, bo to się w ogóle praktycznie nie psuje, tam nie ma co się zbytnio zepsuć. <coughs> A jakaś awaria jest to, tak jak ostatnio w tym, co ma klimę chyba. Była awaria po Bednarach, o ile pamiętam. Chwila przerwy. O, i jestem już. Z takich awarii właśnie, to jest teraz pierwsza awaria Ślązaka z tych dwóch, co u nas jest. Awaria polega na tym, że nagle przestał jechać. Na wolnych obrotach. I to było na tej zasadzie. Bednary byliśmy, przejeździliśmy. I takie awarie to tak jest przeważnie poprzedni właściciel. Bo o co chodzi? Tam jest skrzynia biegów na tarczkach, wiadomo. To jest typu Power Shift. I jadąc, znaczy byliśmy na Bednarach, wszystko jeździliśmy, on w polu robił, było wszystko ok. Wróciliśmy z Bednar tam do mnie na PKS, tam się rozładowywaliśmy. I jechaliśmy do domu po prostu. I brat jechał Ślązakiem, ja samochodem pojechałem. <coughs> No i zjeżdżając na plac, na podwórko do nas, gdzieś on do mnie przyszedł, brat mówi, kurczę, przestał Ślązak jeździć. Mówię, jak przestał jeździć? No nie ma, mówi, żaden bieg nie działa, mówi, nie ma tego. Poszedłem, zapaliłem, no ciśnienie na skrzyni 0. Przygazowałem 9. Wrzuciłem bieg, nie jedzie, nie jedzie, 0, 0, nie jedzie. Dałem gaz i pomału zacząłem puszczać sprzęgło, jak już miał ciśnienie, zaczął jechać. No i okazało się, no, znaczy ja już wiem co, bo też na wylot znam te ciągniki. To w T150 też była taka przypadłość, dlatego tu zmienili filtry oleju na już wkłady wymienne, takie dobrze filtrujące, były to takie siateczki metalowe, jak coś 40, w Belarusie chyba też były stare, a teraz tu idą takie jak w Belarusie filtry do hydrauliki ten nowego typu, co idzie. Wkład taki wymienny. Ale do czego zmierzam? Tam zawinił dosłownie ktoś, kto robił wcześniej tą skrzynię, czy coś w tym stylu. Po prostu tam jest zawór na skrzyni biegów i ja wiedziałem, że od razu w tym zaworze patrzeć. Po zdjęciu zaworu od razu ukazała się awaria pierwsza. Tam jest taki zaworek, który idzie do skrzyni biegów. On ustala ciśnienie. Jeden jest w tym pająku, drugi, bo to jest nowy typ, ma jeszcze w dekielku taki dodatkowy. No i co było? Ktoś to wszystko złożył na silikon. No i silikon pod jeden zaworek podszedł i zaworek się nie domykał. Ktoś do tego, kurde, czerwonego badziestwa. Nie wiem, po co takie rzeczy się stosuje. No, ale o co chodzi? Ciągnik zrobiony dosłownie w parę minut, więcej rozbierania podłogi. Pająk zdjąć, trzeba to wyczyścić, uszczelkę doklepać, tam brat doklepał uszczelkę, zrobił to, założył i ciśnienie wróciło, ale powiem tak o, Przy tych przygazówkach już zaczęło być lepiej, bo już na niższych obrotach zaczął trzymać. Po prostu silikon, wiadomo, jak się zaworek podnosi, przy ciśnieniu opuszcza, on by się przeciął możliwe ten silikon i by zaczęło to chodzić. No ale już wiadomo, przejrzane, wyczyszczone, poskładane po swojemu na uszczeleczkę i od razu zaczęło chodzić 9 bar ma na wolnych, czy ciepły, czy zimny, teraz już cały czas. Także tam w ciągniku naprawdę nie ma co się zbytnio spierniczyć, jeśli chodzi o skrzynia biegów, tu hydraulika, mosty i tak dalej, etc., etc. Silnik tak samo Andrychowski, wiadomo, to jest bardzo prosty silnik. Co ciekawego, tam można jest założyć inne silniki, tam Manowski pasuje, Deutza pasuje, Volvo pasuje, na śruby bez żadnych kombinacji, tylko sprzęgło sobie trzeba było przerobić. Bo też takie plany u nas były, żeby to zrobić. No i co? No i powiem tak, o, na pewno miałem szesnastkę i inne ciągniki. Tam nie ma czym jechać, taki typu Ursus. Tu są tak fajnie biegi rozmieszczone, że naprawdę to aż chce się jeździć takim czymś w polu. Także naprawdę polecam taki ciągnik. Także co, ja zapraszam do oglądania, do kontaktu. Mówię, na Ślązaka ktoś by był chętny, też zapraszam. I co? <coughs> No i to by było na tyle. Też kurczę, czekam na nich. Pojechali, przepadli, czas ucieka. A ja nie mam na co sypać. Miałem zobaczyć coś tam jeszcze w kombajnie, bo mi coś ten wysyp tak denerwuje. Bardzo coś lekko chodzi, trzeba chyba podciągnąć sprężynę. Naciągnąłem, idę zobaczyć, jak to wyszło. O, słyszę Jelcza. Jedzie na skróty. Jedzie na skróty po ścierni. Okej, okej, okej. Aha. O, dogramy Jelczona jak ciśnie. O, ściernia, nie ściernia, po kukurydzy wczoraj lało, on jedzie, on się nie patrzy na to, czy siądzie. Miał szczubem załadowaną, także pojechał. Ależ ma gwizd piękny. A, Z 28 na pewno było. Także dobra, ja kończę i się biorę za wysyp, kosimy dalej. I tak jak mówiłem, to jest taki układ dosyć spory, a my chcemy zrobić, żeby też w sumie to był bardziej wydech otwarty, żeby miał brzmienie i do tego, żeby miał tu osłonę taką wypaloną z napisem Ślązak, ale w pionie, żeby jakiś napis był zrobiony. Tak, żeby to bardzo jakoś ciekawie wyglądało i no, żeby to miało brzmienie na pewno. Także z bliska widać, jak to wygląda. Wychodzi z maski rura, tam jest wszystko, to jest rura dosłownie średnicy, tam może być zmierzona, tu jest chyba 80, 90. To jest rura 90, ona tam jest na peszel zrobiona, musiałby to wszystko całkowicie zdjąć, żeby to zobaczyć. Nie chcemy tego niszczyć. I u góry ma wylot zadarty około, ile on tam ma? 80? 80-90 w granicach. Kolejną rzeczą, jaką by trzeba było do niego jeszcze potrzebujemy, jeden komplet sprzęgłów dokupić. Tu mamy w sumie wszystkie ten, tylko że w tym modelu z przodu były 3 sprzęgi, z tyłu 4. W drugim modelu mamy sprzęgi, myśmy je tylko przełożyli, tylko że tu było 3 i tu było 3. Na tył by trzeba było po prostu dać, żeby nowych dziur nie wiercić, czwarty sprzęg po jednej sztuce i na pewno by to załatwiło nam sprawę. Jeszcze jedna ciekawostka, która by można było fajnie tu zrobić, może, ale to już wy zadecydujcie, co byście powiedzieli, żeby całe oświetlenie mu w ledzie wstawić. Takie nowoczesne, czy zostać przy oryginalnym, tylko jakieś same halogeny odbudować, a jak nie, to może całe oświetlenie typu, no nie będę wymieniał firmy, jakie są, bo różne są firmy. Może coś byście zaproponowali, jakieś fajne halogeny, żeby ładnie świeciło dalekosiężne i rozpraszające, oraz może wszystkie lampki tego typu. Także możecie coś tam nas w komentarzach wspomóc, a będziemy coś na pewno tworzyli, wrzucali z tego filmy, z takiego małego jakby tuningu tego ciągnika. Także co, czekamy na wasze komentarze. A ja co? A ja biorę się dalej za szykowanie kombajnu. No, żeby już po prostu mieć go przygotowanego do wyjazdu. Także co? Pozdrawiam i do następnego.